Serwis MiBOA to mobilne centrum obsługi abonenta T-Mobile. W tym filmie pokażemy, w jaki sposób, używając go szybko i wygodnie, włączymy lub wyłączymy usługi na naszym koncie. By rozpocząć, w przeglądarce wpisujemy adres miboa.pl. Serwis sam wykrywa numer, którego używamy i potwierdza naszą tożsamość. Do tego na terenie Polski za takie połączenia nie są pobierane opłaty za przesyłanie danych. To najlepszy sposób na korzystanie z MiBOA. Serwis pozwala śledzić nasze bieżące koszty. Dzięki temu stale możemy kontrolować wydzwonione minuty oraz opłaty za inne usługi. Jeśli uznamy, że przyda nam się usługa obniżająca koszty, ją także uruchamiamy w serwisie MiBOA. W tym celu wchodzimy do działu Taryfa i usługi obniżające koszty. Usługi aktywne są oznaczone tutaj zielonym symbolem włącznika, natomiast nieaktywne czerwonym. Jeśli chcemy na przykład taniej wykonywać połączenia poza godzinami pracy, wybieramy pakiet wieczory i weekendy. Czytamy, w jaki sposób on funkcjonuje i jeśli chcemy z niego korzystać, u dołu naciskamy na zmień. Nasza akcja zostanie zgłoszona do T-Mobile i wkrótce usługa zostanie uruchomiona, o czym poinformuje nas wiadomość SMS. Jeśli chcemy płacić mniej za internet, wchodzimy do działu Internet i Multimedia. Tu możemy wybrać usługę Internet w telefonie, następnie dostosowany do naszych potrzeb pakiet danych, by móc w każdej sytuacji cieszyć się tanim internetem w telefonie. Ostatnia sekcja to pozostałe usługi. Tutaj możemy zmienić ustawienia poczty głosowej, włączyć lub wyłączyć roaming oraz ustalić, czy nasz numer będzie widoczny dla osoby, do której dzwonimy. A to wszystko w kilku prostych kliknięciach. Jeśli mamy w telefonie włączone Wi-Fi, przed skorzystaniem z MiBOA warto je wyłączyć. W innym wypadku musimy ręcznie autoryzować połączenie. Wpisujemy swój numer telefonu, a następnie BOA kod oraz jednorazowe hasło, które otrzymamy SMS-em. Oczywiście za korzystanie z Wi-Fi nie ponosimy opłat, więc używanie miboa.pl w tej sytuacji też jest darmowe. Zachęcamy do używania serwisu miboa.pl. Dzięki niemu łatwo sprawdzicie, ile minut wykorzystaliście w danym okresie rozliczeniowym. Wykupione pakiety pozwolą obniżyć koszty połączeń lub dostępu do sieci przez komórkę, a przy tym sama komunikacja z MiBOA na terenie Polski jest darmowa.